Powiedz proszę, czy jesteś bezpieczny, powiedz proszę, co się dzieje, powiedz proszę, co przeżyłeś w ciągu ostatnich godzin, powiedz proszę, co się dzieje w Kijowie.
Dzień dobry. Na razie czuję się bezpiecznie i myślę, że to jedyne słowa, które odnośnie bezpieczeństwa mogę powiedzieć, ale nie o mnie tutaj chodzi, tylko przecież przede wszystkim od mieszkańc-, o mieszkańców Ukrainy, bo to mieszkańcy Ukrainy mierzą się z potężnym stresem i potężnym zagrożeniem. Telewizja C N N informuje o rannych w całym kraju. Te doniesienia, które się pojawiają cały czas, są weryfikowane. Nie trudno się domyślić, że w takiej sytuacji panuje dość duży chaos informacyjny. Weryfikowanie informacji trwa, by móc Państwu je rzetelnie podać, dlatego ja staram się ograniczyć do tego, co już wiemy na pewno. To, co mogę powiedzieć, to to, że ta noc była całkowicie bezsenna. Ja z zawodowego punktu widzenia, śledząc to, co się dzieje minuta po minucie, nie byłem w stanie zmrużyć oka nawet na minutę. Nie myślę więc nawet o mieszkańcach Ukrainy, których przecież dotyczy to bez-, bezpośrednio. Tutaj mieszkają oni, ich bliscy, ich dzieci, ich rodzice, więc no, to zmartwienie było na pewno potężne. To była bardzo szczególna noc, nigdy czegoś takiego nie przeżyłem, dlatego że z minuty na minutę wiadomo było podczas tej bezsennej nocy, że wszystko zmierza ku inwazji na pełną skalę. Te pojedyncze sygnały, które docierały przez całą noc od najważniejszych światowych polityków, a także od dziennikarzy, którzy bacznie obserwowali każdy ruch ukraińskich wojsk, świadczył o tym, że ta inwazja jest nieunikniona. Wszyscy czekali tutaj, aż wzejdzie słońce, bo wydawało się, że jeśli do świtu ta inwazja nie nastąpi, to być może będą to kolejne niespełnione proroctwa. Tak się jednak nie stało. Przed godziną piątą czasu kijowskiego, czyli jeśli dobrze liczę teraz w tym zmęczeniu przed godziną czwartą czasu polskiego, Władimir Putin w specjalnym orędziu ogłosił, że zaczyna Rosja specjalną operację. To tak naprawdę takie określenie, które niezbyt dokładnie oddaje to, co się wydarzyło, bo Władimir Putin po prostu w tej swojej wypowiedzi wypowiedział wojnę Ukrainie. Wtedy też jasne było już, że niebawem będzie słychać pierwsze wybuchy, ale tych przede wszystkim mieszkańcy Ukrainy spodziewali się w pierwszej kolejności na wschodzie Ukrainy. Tak też się stało. Mieliśmy obrazy, doniesienia, informacje o bombardowaniach między innymi w Mariupolu czy w Charkowie, o zaogniającej się sytuacji w Kramatorsku. To były te pierwsze sygnały, ale kiedy wszyscy zapoznawali się z tymi informacjami, nagle w centrum Kijowa można było wys-, usłyszeć wybuchy. Ja też je słyszałem i długo wstrzymywałem się z podaniem tych informacji, bo nikomu nie chciało się po prostu w to wierzyć, że kilkadziesiąt minut po słowach Władimira Putina ten ostrzał słychać również w Kijowie. Ja miałem nawet takie przeświadczenie, że być, być może to jest jakiś dźwięk, który przypomina wybuch, być może to jest zupełnie coś innego.
No ale okazało się, że te wybuchy były słyszane również w Kijowie. Wszystkie te informacje, które do nas napływają, świadczą o tym, że były to wybuchy, które ten dźwięk nadchodził z okolic lotniska Borispol. Lotniska, na, którą, na którym zapewne wielu, niektórzy z naszych widzów lądowali, przybywając do Kijowa. Mogłoby się wydawać, że to normalne, do niedawna całkowicie bezpieczne miejsce. Te doniesienia, które również napływają, świadczą o tym, że ta, ten atak, który dotyczy przede wszystkim e, sił powietrznych Ukrainy, ma dążyć do tego, by jak najbardziej osłabić ukraińską armię, po to, by osłabić morale i po to, by ewentualnie mogły tutaj wylądować rosyjskie wojska. Takie są te pierwsze komentarze, które słychać tutaj na Ukrainie. Oczywiście ukraińskie wojsko podjęło działania. Prezydent Wołodymyr Zełenski w swoim oświadczeniu nagranym starał się uspokajać mieszkańców, o ile to możliwe. Dlatego to, co teraz wiadomo, to zalecany jest spokój, zalecane jest przebywanie w domu, a na wypadek, kiedy w miastach zawyją syreny, trzeba udać się do najbliższego schronu. Takich schronów w Kijowie jest około pięciu tysięcy i dodam jeszcze, że te syreny były słyszane również w Kijowie, ale zapanował chaos informacyjny, dlatego że ten dźwięk był słyszany dość krótko. On nie wzbudził tutaj paniki. Niektórzy mieszkańcy rzeczywiście zdecydowali się na to, by zabrać najpotrzebniejsze rzeczy, zapasy wody, jakieś latarki, apteczki i wyruszyli do stacji metra. One są bardzo głębokie tutaj w Kijowie, dlatego są uważane za jedne z bezpieczniejszych miejsc. Ale dodam, że to nie jest jeszcze zjawisko powszechne, bo na razie wszyscy czekają na rozwój tej sytuacji.